Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie jak zawsze pokazuję Wam, jak ogarnąć chatę i siebie. Dzisiaj weźmiemy na tapetę temat ważny jak motyla noga. Pranie. Wiem, że dla niektórych to zmora, ale uwierzcie mi, wcale tak być nie musi. Pokażemy Wam krok po kroku, jak ogarnąć pranie, żeby było czyste, pachniało świeżością i wyglądało jak nowe. Nieważne, czy jesteście studenciakami, czy doświadczonymi paniami domu, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Pamiętajcie, dbając o ciuchy, dbacie o siebie. CzysteUbrania to nie tylko kwestia lansu, ale przede wszystkim higieny i komfortu. No to jazda. Zaczynamy od sortowania ciuchów. Nie wrzucamy wszystkiego jak leci do bębna. Białe, jasne, ciemne i delikatne. Białe rzeczy pierzemy osobno, żeby nie straciły bieli. Ciemne ciuchy farbują, więc pierzemy je razem. Delikatne tkaniny wymagają specjalnego traktowania. Najlepiej prać je w specjalnym woreczku. Wybór proszku to ważna sprawa. Półki uginają się od proszków, płynów i kapsułek. Do białych ubrań najlepszy będzie proszek z wybielaczem optycznym. Do kolorowych ciuchów bierzemy proszek do kolorowego prania, płyny lub kapsułki. Do delikatnych tkanin używamy specjalnych detergentów. Należy jeszcze pamiętać o płynie do płukania, który zapewni świeży zapach i delikatność ubrań. No to teraz, kiedy już wybraliśmy odpowiedni detergent, zajmijmy się poznaniem przegródek na detergenty w pralce. Zazwyczaj są one podzielone na trzy główne sekcje, oznaczone symbolami lub cyframi. Pierwsza przegródka, zwykle oznaczona I lub cyfrą 1, służy do prania wstępnego. Stosujemy ją, gdy wybieramy program z praniem wstępnym, idealny do mocno zabrudzonych ubrań. Następnie mamy drugą przegródkę, oznaczoną druga lub cyfrą 2. To główna przegródka na detergent do prania zasadniczego. Odpowiada za standardowy program prania. I na koniec przegródka na płyn do zmiękczania tkanin, zwykle oznaczona kwiatkiem lub gwiazdką. Tutaj wlewamy płyn do płukania lub inne dodatki do prania. Detergenty uzupełnione. Teraz ustawiamy temperaturę prania. Większość ciuchów pierzemy w 30-40 stopniach. Taka temperatura usuwa brud i nie niszczy ubrań. Wyższe temperatury są dla ręczników, pościeli i mocno zabrudzonych ciuchów. Pamiętajmy, że wełna może się skurczyć w gorącej wodzie, więc zawsze sprawdzajmy metki.
Czas załadować pralkę, ale uwaga, nie upychamy ciuchów na siłę. Potrzebują przestrzeni, żeby się dobrze uprać. Za dużo ciuchów, proszek się nie rozpuści. Rozkładamy ciuchy równomiernie, żeby pralka nie dostała zadyszki i żeby wszystko ładnie się uprało. Kolejny etap. Wybieramy program. Nowoczesne pralki mają mnóstwo programów. Możemy prać bawełnę, syntetyki, delikatne tkaniny, a także szybkie i ekologiczne. Jaki program wybrać? To zależy od tego, co pierzemy i jak bardzo jest brudne. Jak nie wiecie, który program wybrać, zawsze można zajrzeć do instrukcji obsługi. Suszenie na płasko lub na wieszaku. Po praniu czas na suszenie. Większość ciuchów można suszyć w suszarce bębnowej, ale delikatne sztuki, jak wełna czy jedwab, lepiej suszyć na płasko, żeby się nie rozciągnęły. Suszarka bębnowa jest super, bo ubrania są miękkie, ale mogą się elektryzować. Można użyć specjalnych chusteczek do suszenia albo wrzucić kilka piłeczek tenisowych. Prasowanie i przechowywanie. Ostatnie szlify. Po wysuszeniu czasami trzeba jeszcze chwycić za żelazko. Bawełna i len wyglądają lepiej po prasowaniu. Żelazko z funkcją pary ułatwi nam życie. Na koniec składamy ciuchy i odkładamy je na miejsce. Gotowe. I gotowe. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik okazał się dla Was przydatny. Pamiętajcie, że dbanie o ubrania to dbanie o siebie. Teraz czas na zasłużony relaks. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej porad. Dajcie znać w komentarzach o swoich poradach lub sprawdzonych sztuczkach dotyczących prania. Ale zanim pójdziecie, mam dla Was jeszcze 5 dodatkowych wskazówek i sztuczek, które sprawią, że pranie będzie jeszcze bardziej efektywne. Wskazówka 1. Używaj siatkowego worka do prania delikatnych rzeczy, aby zapobiec ich uszkodzeniu. Wskazówka 2. Dodaj szklankę białego octu podczas płukania, aby usunąć zapachy i zmiękczyć tkaniny. Wskazówka 3. Aby oszczędzać energię, pierz ubrania w zimnej wodzie, kiedy tylko to możliwe. Wskazówka 4. Usuwaj plamy natychmiast, traktując je przed praniem. Wskazówka 5. Wytrzep ubrania przed suszeniem, aby zmniejszyć zagniecenia i skrócić czas suszenia. Wypróbujcie te wskazówki i przekonajcie się sami o różnicy. Miłego prania! Cześć wszystkim! To wideo znajdziecie na naszym kanale w aż 6 językach: angielskim, hiszpańskim, polskim, hinduskim, portugalskim i rosyjskim. Zapraszam do obejrzenia pozostałych wersji i wykorzystania ich do nauki języków obcych.